Sprawa, moi drodzy, bardzo mnie poruszyła, jest to mega przykre, ale chciałbym, żebyście wiedzieli. Osoby, które śledzą mojego Instagrama, również wiedzą. Jakieś półtorej tygodnia temu dostałem wiadomość o Kacperku. Dostałem wiadomość, że jest moim widzem, że jest też bardzo chory, chory na raka. W tej wiadomości była też zawarta taka fraza, w której było wspomniane, że Kacperek ma już coraz mniej czasu. I też poproszono mnie, czy nie chciałbym spełnić marzenia chłopca i po prostu się z nim spotkać. Ja, czytając tę wiadomość, oczywiście bardzo szybko starałem się zareagować. Pojechałem do Kacperka kilka dni po tym, jak właśnie odczytałem tę wiadomość. No i pojechałem do jego domu rodzinnego, spotkałem się właśnie z nim, z całą jego rodzinką, którą bardzo, ale to bardzo pozdrawiam. Pozdrawiam Alana i Maję, którzy wiem, że również śledzą i oglądają filmy. No i spędziłem z Kacperkiem cały dzień i wróciłem do domu. Z tym, że dzień później napisał do mnie tata chłopca, że Kacperek odszedł i spełnił swoje marzenie, zobaczył się z Kaluchem. Wow, wiem, że to brzmi nieprawdopodobnie, ale właśnie chłopiec spełnił marzenie i dzień później odszedł. Strasznie ciężko mi się o tym mówi, moi drodzy, bo dla mnie to jest szok. To, to ja, wiecie, byłem zamurowany totalnie, dalej jestem, dalej w to nie wierzę. Ale podczas rozmowy z chłopcem dzień wcześniej, kiedy rozmawialiśmy, pytałem go, czy śledzi prawdziwe życie. Powiedział, że bardzo lubi oglądać prawdziwe życie i właśnie zasugerował mi, jaki samochód kupić. I chciałbym, żeby to był taki fajny gest. I chciałbym, żebyście wy również pamiętali i chciałbym, żeby ten samochód towarzyszył nam przez całą tę serię. Mianowicie chodzi o Forda Mustanga, czarnego Forda Mustanga. Taką informację dostałem od Kacperka, że fajnie by było, jakbym ten samochód kupił i postanowiłem właśnie go kupić tutaj. Koszt takiego samochodu to sto tysięcy dolarów, ale wiecie, to sto tysięcy dolarów dla mnie w tym momencie nie ma znaczenia. Niech to będzie fajny gest dla Kacperka, niech będzie częścią tej serii. Zostawcie mnóstwo serduszek w komentarzach, o to was proszę. A ja, moi drodzy, wchodzę